Uznaliśmy, że samuraje wyjęte z krzaków wychodzą nam bardzo ładnie, a do tego jeszcze wygrywają rajdy, więc postanowiliśmy złożyć kolejnego. Tym razem dla mnie. Patrol sprzedany, więc można skusić się na coś, na co od lat namawia mnie mąż. Myślę, że będzie zadowolony, że w garażu jest jedna marka. Jak ktoś śledzi po kolei nasze filmy, to wie, że zaczęliśmy również Chryslera z namiotem dachowym, ale jako że jest to kanał offroadowy, to musi być w międzyczasie coś 4x4. Chrysler na chwilę obecną jest złożony, czeka na wizytę u specjalisty, no a potem go malujemy. Wracamy do Samuraja. Jakoś to będzie. Śledźcie nasz kanał, będzie się działo. Kolor na Samuraja już wybrałam, ale nic nie powiem.